Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, waga. Kolejny z tak naprawdę niezbędnych elementów wyposażenia numizmatyka. Umiejscowimy go na drugim miejscu, zaraz po lupie. I tutaj mamy większy zdecydowanie problem z doborem dobrej wagi niż to w przypadku lupy, gdyż każda lupa tak naprawdę się nada, a z wagą już bywa problem. Przed kilku laty stanęliśmy przed tym problemem, gdyż o ile dawno już rozwiązaliśmy problem wag stacjonarnych w firmie, zaufaliśmy polskiemu producentowi, Radwagowi. Robią naprawdę dobre, precyzyjne wagi. To są te dwie, które stoją tutaj przed Państwem. Obydwie mają zakres maksymalny dwieście gram, to jest dość duży zakres, ale w zupełności nam pokrywa całe zapotrzebowania, gdyż jesteśmy w stanie zważyć tutaj medale, które czasami ważą sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu gram i ma bardzo dobrą dokładność do jednej tysięcznej grama. Problemem jest znalezienie dobrej wagi przenośnej, takiej, którą możemy zabrać sobą na giełdę, jadąc do innego kolekcjonera na zakupy monet i tak dalej. Do wyboru, do koloru. Wchodzimy na Allegro, wchodzimy na dowolne inne portale, wpisujemy waga, wchodzimy nawet w dział numizmatyka, tam wag jest multum. Kuszą nas olbrzymimi dokładnościami, typu też do jednej tysięcznej, do jednej setnej, dużymi zakresami. Tylko, proszę Państwa, większość to są chwyty reklamowe i się to niestety nie sprawdza. Przed kilku laty, gdy zacząłem szukać wagi takiej podróżnej, przećwiczyliśmy kilka różnych modeli. Podstawowym problemem ich było nie to, jaka jest dokładność, do ilu miejsc po przecinku, ale, proszę Państwa, powtarzalność wyników i to, że waga włączona, zresztą włączmy każdą z tych, co mamy tutaj, miała problem, żeby ustabilizować się na zerze. Przede mną trzy wagi, które mamy w użyciu w firmie. Dwie z nich to są wagi polskiego producenta Radwagu, sprawdzone, certyfikowane, bardzo powtarzalne w swoich wynikach, z zakresem do dwustu gram, który nam w zupełności pokrywa nasze zapotrzebowania. W normalnym użytkowaniu numizmatycznym jest to zakres wręcz za duży, gdyż rzadko kiedy mamy do czynienia z monetami większymi niż pięćdziesiąt gram, także tutaj waga do sześćdziesięciu gram w zupełności wystarczy większości numizmatykom. Nam ten zakres pomaga w ważeniu na przykład medali, które czasami potrafią ważyć sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu gram. Jednocześnie nasze wagi mają dużą dokładność do jednej tysięcznej grama. Dla typowych zastosowań domowych też to jest chyba za duża dokładność. Wystarczy, jeśli to będzie stabilna jedna setna. I proszę Państwa, właśnie stabilność jest podstawowym problemem większości wag powszechnie dostępnych na rynku. Gdyż wchodząc na Allegro i wpisując słowo waga, poszukując wag, znajdziemy multum produktów.
Niedrogie, po kilkadziesiąt złotych, reklamowane jako bardzo dokładne, z dokładnością do jednej tysięcznej, do jednej setnej, tylko co z tego, że jest taka duża dokładność, jak jest, proszę Państwa, mizerna powtarzalność pomiarów. Mieliśmy z tym do czynienia przed kilku laty, gdy próbowaliśmy znaleźć dobrą wagę podróżną. Proszę zobaczyć, jak się spisuje ta mała waga, którą tutaj mamy. Denar piastowski zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa grama. Zdejmuję, ponownie stabilnie pokazuje zero, co przy dużej części wag może być problemem, gdyż po pomiarze rzadko kiedy wracają na zero, wymagają ponownego tarowania. Ponowny pomiar zero przecinek dziewięćdziesiąt grama. Ponowny pomiar zero przecinek dziewięćdziesiąt grama. Proszę Państwa, ten pierwszy odbiegający od tego zero przecinek dziewięćdziesiąt, możliwe, że to był jakiś pyłek, który starłem w tej chwili, biorąc tą monetę. Kolejny pomiar zero przecinek dziewięćdziesiąt grama. Bardzo duża powtarzalność. A jeśli byśmy nawet mieli raz zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden, raz zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć, nie jest to problem. Problemem jest to, z czym mamy często do czynienia w przypadku powszechnie dostępnych wag, że ta rozbieżność potrafi być naprawdę duża. A im mniejsza moneta, tym ma to większe znaczenie, gdyż nie ma problemu, jeżeli ważymy duże monety. Te wagi sobie z reguły radzą bezproblemowo i określą nam, że to jest dwadzieścia dwa gramy, a co tam się dzieje po przecinku, to już nas wtedy nie obchodzi. Natomiast ta dokładność ma znaczenie, jeśli bawimy się monetami średniowiecznymi, antycznymi, gdzie bardzo ważna jest właśnie ta drobna część wagi dostępna po przecinku. Dlatego tak dużym problemem jest dobór dobrej wagi. Za czym zdecydujemy się na jakiś model, najlepiej porównać, mieć możliwość wypróbowania, albo kupując w internecie skorzystać z prawa do odesłania, bo jeśli otworzymy wagę, postawimy na stole i spróbujemy tą samą monetę w odstępach czasu zważyć, za każdym razem uzyskamy inny wynik, to najlepiej po prostu pozbądźmy się tej wagi, odeślijmy, szukajmy dalej. Z zastosowań profesjonalnych te wagi Radwagu, które stoją tutaj obok mnie, są naprawdę doskonałe. One są zasilane z sieci, mają akumulator, czyli można je przenieść w dowolne miejsce. Bardzo duża powtarzalność i precyzja pomiaru. Ta waga jest troszeczkę niższej klasy, jest to model W T C dwieście, ale i tak ta niższość klasy polega na tym, że powiedzmy mniej stabilna jest ta tysięczna cyfra po przecinku i tutaj nie ma już takiej osłonki. Natomiast bardzo precyzyjnym modelem jest model stojący na lewo ode mnie. Jest to model W T B dwieście. On już ma taką specjalną osłonkę, ażeby gwarantować zawsze stałe warunki pomiaru, czyli żeby żadne tutaj czynniki powietrza, przeciągu podmuchu nie zniekształcały tego pomiaru. Monetka kładziona, można przykryć, niekoniecznie, ważne, że po bokach nic nie wieje. Ponownie wraca do precyzyjnego zera. Ponownie kładziemy, ponownie powtarzalny pomiar. Bardzo dobra waga i sprawdzona przez długie lata. U nas służy z piętnaście lat, nic się z nią nie dzieje. Ta jest troszeczkę krócej, ale wyzerowana również bardzo dobrze sobie radzi. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. Co do wagi, która stoi przede mną, Przypadkiem trafiłem tą wagę na giełdzie niemieckiej, na numizmacie, na stanowisku firmy Safe. Też jest to chiński produkt. Mała, nie wygląda na jakąś rewelacyjną, kosztowała plus minus chyba niecałe dwadzieścia euro, ale właśnie testowana na stanowisku okazała się bardzo precyzyjna. Zakupiliśmy kilka takich wag, używamy, jesteśmy bardzo zadowoleni z nich. Owszem, one w pudełeczku mają jeszcze jakieś etui, które jest byle jakie, w zasadzie od razu je wyrzucamy. Mają tutaj taką plastikową klapkę, która w praktyce bardzo szybko się łamią te zawiasy i odpada. Mają baterie, które są niskiej jakości i pierwsze, co trzeba zrobić przy takiej wadze, to tak naprawdę wymienić baterię, ale wkładając dobrą firmową baterię możemy ją długo używać. Widziałem, że były również sprzedawane niedawno jeszcze na Allegro te same wagi, więc może jeszcze są. Tu nie jestem w stanie podać określonego modelu. Natomiast wybierając wagę, zwróćmy na powtarzalność pomiaru. Ewentualnie, jeśli mamy problem z powtarzalnością pomiaru, to warto pójść kupić baterię dobrą, świeżą, firmową, gdyż z doświadczenia wiemy, że te małe wagi, jeżeli bateria już jest za słaba, zaczynają troszkę nam szaleć z ważeniem. Natomiast przy dobrej baterii spisują się świetnie. Nam się akurat te maluszki udały. Życzę, żeby Państwu też. Także kupując wagi, nie patrzcie na gabaryt, na, na opakowanie, na to, ile producent podaje dokładności miejsc po przecinku i jak wielki zakres, tylko bierzcie taką, którą po sprawdzeniu będziecie widzieli, że ma powtarzalność pomiaru i w numizmatyce, w praktyce moim zdaniem zupełnie wystarcza zakres do jednej setnej, żeby pokazywało pomiar i maksymalny w górę sześćdziesiąt gram jest zupełnie wystarczające. Przy takiej zakresie mamy szansę kupić dość dobre, precyzyjne urządzenie, gdyż nie wierzę w precyzję urządzeń, które są reklamowane, że ważą do dwóch kilogramów i z dokładnością do jednej tysięcznej, czy nawet takich, które są reklamowane, że są na przykład do stu gram i mają dokładność do jednej tysięcznej. Owszem, mogą mieć wyświetlacz do jednej tysięcznej, ale nie znaczy to, że taka jest precyzja pomiaru. Dziękuję bardzo. Standardowo prosimy o subskrypcję, gdyż one dają nam dużo radości, gdy widzimy, że przybywają na kanale, motywują nas do dalszego nakręcania filmów. Prosimy do komentowania swoich uwag, podpowiadania innym kolekcjonerom własnych doświadczeń, dzielenia się z nimi. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do widzenia.